Po kogo losować w rocznicowe banery w Wuthering Waves? Cześć, jestem Yumi i mam nadzieję, że będę w stanie pomóc Ci w tym dylemacie. Jiyana już omówiłam, także teraz pora na Yinlin. No i cóż, co o niej sądzę? Myślę, że jest świetnym sub-D P S-em, czyli postacią, która będzie robiła Ci dodatkowy damage, a nie ten taki główny. Moim zdaniem dalej warto po nią losować i jest w stanie bardzo wiele pomóc, natomiast nie powiedziałabym, że jest must have'em. Więc jeśli potrzebujesz elektropostaci albo najzwyczajniej w świecie podoba Ci się ona, jak najbardziej myślę, że warto ją zdobyć. Jeśli natomiast nie za bardzo masz losy albo co do niej nie jesteś pewny, pewna, to jak najbardziej można ją skipnąć. Jeśli chodzi o jej broń, ja osobiście jej nie posiadam i bardzo żałuję, wydaje mi się, że warto ją zdobyć, natomiast wypowiedzcie się wy w sekcji komentarzy. No i cóż, kolejna postać do omówienia to Zhezhi, także mam nadzieję, że do zobaczenia.